W programie Światowych Dni Innowacji organizowanych przez Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego zawsze znajdują się zajęcia warsztatowe. Warsztaty Design Your Success stworzono dla mikroprzedsiębiorców, którzy wykorzystują lub mogą wykorzystać design w budowaniu przewagi konkurencyjnej własnych produktów i usług.
We want to work with the people here to introduce them a bit to some of the ideas and the tools behind what we call service design thinking. We think it's a very exciting field, opportunity for growth, for innovation, and for getting closer to our customers, our citizens, to make better services, better products.
Whatever you got, use what you have to make an idea into a concept, into a prototype, and actually test it with real people in real situations and find something that actually resonates with the people that are using it in the end.
Uczestnicy warsztatów Make It uczyli się, jak zaprojektować dobrą stronę internetową. Szkolenie miało pokazać, jak funkcjonalność i układ strony wpływają na odczucia i działania klientów.
Mam tą ogromną przyjemność w ramach warsztatów Make It opowiedzieć o tym, jak projektować user experience i jak myśleć w ogóle o projektowaniu stron internetowych.
Na warsztaty organizowane w ramach Światowych Dni Innowacji zgłaszają się przedsiębiorcy z całej Wielkopolski. W budowaniu silnej pozycji firm istotną rolę odgrywa wdrażanie nowoczesnych rozwiązań, które przedstawiane są podczas szkoleń.
Przede wszystkim zgłosiłem się dlatego na te warsztaty, ponieważ jakby zauważyłem, że warsztaty te są w bardzo nowoczesny sposób prowadzone, z doświadczeniem ludzi, trenerów zagranicznych.
Celem warsztatów było pobudzanie kreatywności, samodzielnego myślenia i pracy zespołowej. Wzięły w nim udział grupy uczniów ze szkół podstawowych i gimnazjów nagrodzonych w konkursie Eko Wielkopolska.
Przyjechaliśmy z Piły właśnie, bo nasza koleżanka zajęła drugie miejsce w konkursie plastycznym.
Podczas warsztatów uczniowie mieli okazję zapoznać się z grą planszową Potentaci Soku, stworzoną specjalnie na potrzeby projektu.
Koleżanka licytuje, ja liczę pieniądze. Akurat liczę konto spółki, bilans nasz.
Teraz się licytujemy o największą kartę w tej grze.
Kształtowanie kreatywnych postaw wśród młodzieży było też tematem konferencji i warsztatów zorganizowanych dla nauczycieli. Szkolenie pod nazwą Nauczyciel Kreator Przedsiębiorczości stanowiło odpowiedź na deficyt postaw kreatywnych i przedsiębiorczych wśród uczniów polskich szkół i form ich pobudzania. Na warsztaty zaproszono nauczycieli z placówek uczestniczących w projekcie Przedsiębiorczość drogą do nauki kreatywności i pracy zespołowej.